Marcin Nowak, dobry wieczór, zapraszam na sport. Małgorzata Chojnacka z Posnanii i Ewelina Wojnarowska z Warty Poznań wywalczyły w Hiszpanii tytuł wicemistrzyń Europy w kajakarskich dwójkach. Brąz zdobyła męska czwórka z Adamem Seroczyńskim z Posnanii w składzie. Z kolei lekkoatleci rozpoczęli w Poznaniu rywalizację o medale Mistrzostw Polski. W pierwszym dniu imprezy sztafeta A Z S U Poznań cztery razy sto metrów zdobyła srebrny medal, to w rywalizacji panów. Nie zawiódł też Szymon Ziółkowski.
Jeden z tych wielu złotych medali był przeznaczony dla Szymona Ziółkowskiego z poznańskiego Z S U na wiele dni przed rozpoczęciem dzisiejszego konkursu rzutu młotem. Jego bohater o dziwo sprawił wrażenie zdenerwowanego, bo pierwszy rzut był zupełnie nieudany. W drugim było znacznie lepiej, siedemdziesiąt cztery metry i trzydzieści siedem centymetrów to praktycznie już dawało złoty medal. I dużą ulgę oraz brawa między innymi od Kamili Skolimowskiej. Ostatecznie Szymon Ziółkowski wygrał konkurs z wynikiem siedemdziesiąt sześć metrów i osiemdziesiąt centymetrów, zdobywając dziesiąty w historii tytuł Mistrza Polski.
Wrażenia mieszane, tytuł Polski, Mistrza Polski cieszy, wynik nie do końca, no ale tak bywa w sporcie.
Mistrzostwa Polski Seniorów w lekkiej atletyce odbywają się w Poznaniu po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku.
Cieszę się, że w Poznaniu, dlatego że jest tutaj nowa stadion po renowacji, nowa nawierzchnia, bardzo dobra, dobre warunki.
Poznań jest również areną zmagań najlepszych w kraju wioślarzy. Dzisiejsze wyścigi eliminacyjne Mistrzostw Polski przebiegały pod dyktando faworytów.
Pewne wygrane mistrzów olimpijskich Roberta Sycza i Tomasza Kucharskiego w jedynkach wagi lekkiej, Marka Kolbowicza i Konrada Wasilewskiego w dwójkach podwójnych oraz najlepszych polskich zawodniczek Ilony Mokronowskiej, Magdaleny Kemnic i Julii Michalskiej. Poznanianki startowały dziś w eliminacjach czwórek podwójnych i zapewniły swoim osadom klubowym awans do finału.
Mamy małą chrapkę na Poznanie, jak to chyba każdy klub, no i na pewno damy z siebie wszystko, żeby to osiągnąć.
Mistrzostwa Polski to najważniejsze zawody krajowe, ale cel numer jeden tegorocznego sezonu to kwalifikacje olimpijskie.
Dla nas w tym roku nawet medale nie są tak ważne jak ilość załóg, które uzyska kwalifikacje, bo oczywiście będzie jeszcze szansa w przyszłym roku, ale uzyskanie kwalifikacji w tym roku daje komfort spokojnych przygotowań już do igrzysk.
W decydującą fazę weszły Mistrzostwa Polski hokeistek na trawie. O złoto rywalizują Polar Wrocław i Start Brzeziny. Broniącej tytułu drużynie Pocztowca Poznań pozostała walka o brąz.
No jest to dla nas porażka, taka jest prawda, ale ubytki, jakie zaszły mi w sezonie zimowo-wiosennym, niestety okazały się nie do odrobienia. Ma to też swoją dobrą stronę, że nasza młodzież musiała zagrać i po okrzepnięciu myślę, że w przyszłym roku z powrotem będziemy o te mistrzowskie tytuły walczyć.
Już początek spotkania pokazał, że Kolejarz Gliwice to rywal dużo słabszy od poznanianek. Gra toczyła się na jednej połowie boiska, a hokeistki Pocztowca urządziły sobie ostre strzelanie. Do przerwy zdobyły sześć goli, po zmianie stron kolejnych pięć i ostatecznie zwyciężyły jedenaście do zera. Najskuteczniejsza w drużynie poznańskiej Marlena Rybacha strzeliła cztery bramki. W niedzielę o trzynastej spotkanie rewanżowe.
Piotr Krysman z Tarnowi Tarnowo Podgórne wywalczył złoty medal kolarskich Mistrzostw Polski w kategorii młodzieżowej, a Maciej Paterski z K T K Kalisz był drugi. Damian Baliński awansował do półfinału eliminacji żużlowej Grand Prix dwa tysiące osiem. Zawodnik Unii Leszno wygrał dziś w szwedzkiej Motali rundę kwalifikacyjną. Warta Poznań zgłosi swój stadion przy Drodze Dębińskiej do rozgrywek drugiej ligi. Będzie to możliwe, bo klub może liczyć na pomoc władz miasta, Lecha i Posiru w przystosowaniu obiektu do wymogów licencyjnych.
Memoriał Bolesława Knasieckiego w żeglarstwie na Jeziorze Kierskim to impreza ogólnokrajowa. Wywalczone na niej punkty liczone są do Pucharu Polski. Duże szanse na ich uzyskanie ma szesnastoletni Bartosz Rakoczy na okeju dingi z poznańskiego Ż L K S-u. Po czterech wyścigach wśród seniorów plasuje się na trzecim miejscu.
Wśród juniorów wygrywam na razie regaty, a to prawda, że to są moje drugie regaty na skatingu. Pierwsze były w Kilonii.
Żeglarskie zmagania w Kiekrzu do ostatniego wyścigu będą zacięte.
Są tak małe różnice punktowe, a to świadczy o tym, że jest duża rywalizacja. Nie ma takich stuprocentowych zawodników, którzy już dzisiaj można było powiedzieć, że wygrali.
Zakończenie regat w niedzielę.
Przebywający na zgrupowaniu w Zakopanem piłkarze poznańskiego Lecha pokonali w sparingowym meczu Podbeskidzie Bielsko-Biała dwa do jednego. Bramki dla Kolejorza zdobyli Bartosz Bosacki i Marcin Zając. Dziś to wszystko. Jutro pierwsze wiadomości ze sportu o osiemnastej dwadzieścia. Dobranoc.